Siema widzowie! W dzisiejszym odcinku będziemy sobie serwisować Hondę CRF-X 450 z 2005 roku. Także zainteresowanych zapraszam do oglądania, a ja już Wam mówię, co w tej Hondzie będzie do zrobienia. Tak jak widać, Hondzina na podnośniku CRF-X z lampeczką z przodu. Tak to wygląda na podnośniku. Temacik jest taki, stała 11 miesięcy, odpalać odpala, ale nie wkręca się, ma problem z wkręceniem na obroty, więc trzeba będzie tutaj wyciągnąć sobie gaźnik i później rozbierzemy, zobaczymy, jak tam to wszystko w środku wygląda. Umyjemy go ultradźwiękowo, ustawimy do takich ustawień, jak jest teraz. Następnie tak, z tyłu jest flak. Prawdopodobnie jest dętka do wymiany na 100%, ponieważ przy próbie pompowania strasznie szybko uchodzi powietrze. Więc koło sobie ściągniemy, dętkę zamówimy, zmienimy. Opona jeszcze jest taka względna, więc tylko obrócimy minimalnie tutaj na drugą stronę, żeby tym ostrym zębem brała i myślę, że będzie ok. Filtr powietrza przepatrzymy, on jest gdzieś tutaj. Umyjemy, nasączymy, także spoko. Zawory tutaj nie będziemy patrzeć, bo nie było takiego polecenia, więc nie będziemy patrzeć. Na samym końcu zmienimy sobie okleinę, ponieważ też jest nowa okleina, więc tutaj starą trzeba będzie usunąć, klej wyczyścić stary, nakleić nową. Łańcuch naciągniemy, nasmarujemy. To jest następna rzecz do zrobienia. Później tak. Przód nie będziemy nic ruszać. Łańcuch, gaźnik, filtr, okleina. Chyba tyle z tego, co pamiętam. <laughs> Oleju nie zmieniamy, filtra nie zmieniamy. Aha, i jeszcze z ciekawych rzeczy, co zauważyłem. Co tutaj jest nie tak? Widzicie czy nie widzicie? Tu jest dwa dystanse plus trzeci, a tu jest trzy dystanse plus czwarty. Także Widać, że kierownica jest, prawa strona jest wyżej, nie? Widać, także spoko. Sprawdzimy głównie takie oleje, płyny jeszcze. I tak, coś wam tutaj będę nagrywał, tak jak na przykład rozbierzemy sobie dupkę, wyciągniemy gaźnik, coś wam tam nagram, coś wam nagram z tylniego koła i myślę, że potem coś tam z okleiny, nie? Także git. Ja rozbieram, biorę się do roboty i będziemy coś tam działać. Jeszcze sobie przypomniałem, że trzeba będzie kranik, który tutaj był, jest tam w zbiorniku, rozkręcić, kupić prawdopodobnie zestaw naprawczy, bo się pocił. Kolejna rzecz będzie to poszukanie osłony tutaj na ten zbiornik, czyli przed ramę. I jeszcze jedna rzecz, coś to było. Tylko czy ja sobie przypomnę co? Na pewno te dwie. A jeżeli sobie jeszcze coś przypomnę, to was poinformuję. A do wymiany jeszcze manetki i do przesmarowania linki gazu, ponieważ też ciężko chodzą, także spoko. Więc tak, gaźnik mamy wyciągnięty. Tak to wygląda. To jest chyba 41 FCR. W każdym razie jakiegoś dużego luzu na przepustnicy nie ma. Ale tak. No widać, że tutaj nie było zaglądane dawno. Także my go rozbierzemy, umiemy ultradźwiękowo. Już widzę, że tutaj jest taki problem, że nie ma tego ciepłego ssania, ale ciekawy jestem, czy tam jest tłoczek w ogóle. Bo tutaj jest zimne ssanie, to na dole, a to jest ciepłe ssanie. Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle jest, czy nie ma, nie? Także FCR jak FCR, tak to wygląda. Tutaj wszystkie takie klamoty. Rozebrany również tutaj cały kranik, wyciągnięty, że tak powiem. Tutaj będziemy kupować zestaw naprawczy, bo tu widać, że coś tam kiedyś było robione. O, tutaj widać. No, w każdym razie ta gumeczka już nie jest pierwszej nowości, więc to będzie trzeba kupić. To się kupi wszystkie te uszczelki. Przewody zostaną, także tak. Tak, a Honda tak wygląda, no nie? Było trochę więcej roboty niż z Yamahą, bo miało to wszystko takie rzeczy jak akumulator i wszystkie te przewody takie tutaj trzeba było wyciągnąć do przodu, minusowy, plusowy. Także tak, amortyzator trzeba było popuścić, żeby wyciągnąć gaźnik, bo tutaj ciasno jest.
Także tak, zamówię sobie dzisiaj jakieś pierwsze graty do tego i powoli będziemy sobie działać. Rozbierzemy gaźnik, wrzucimy w myjkę, umyjemy, ustawimy, wsadzimy z powrotem i potem będziemy się mogli brać za koło, takie rzeczy. W międzyczasie tutaj kranik ogarniemy i myślę, że będzie git. Także tak, rozkręcę sobie to ciepłe ssanie jeszcze z ciekawości i zobaczymy, co tam ciekawego jest. Dobra, patrz ta na to. Luks. Dawno nie było zaglądane do tego gaźnika. No 11 miesięcy, czy tam rok stało. Tak samo tutaj to. Także zaraz będziemy to myć i zobaczymy, jak to będzie po umyciu. Tutaj jeszcze gaźnik z tej strony. Dobrze, majstry, więc gaźniczek jest umyty. Po umyciu i po wydmuchaniu tak to wygląda na tą chwilę. Nie jest może jakoś super ekstra rewelacyjnie, ale jest bardzo dobrze. Więc myślę, że efekt jest git. Taki osad został, ale to zmywaczem sobie zaraz jeszcze przepsikam i to fajnie wszystko zejdzie, nie? Generalnie tak, przedmuchany, umyty, także fajnie to wygląda. Z takich rzeczy, o, ta pokryweczka w sumie będzie do wymiany, ale to nic. <clears throat> Teraz tak, tutaj to tak samo ładnie umyte. Miseczka, tak jak widać, coś tam puściło. Myłem 2 razy po 15 minut. Na pewno jest wszystko drożne i czystsze jak było, nie? Co było takie uwalone? Tutaj było uwalone pod miejsce tego. To puściło fajnie i tutaj ta membrana też puściła. A reszta takie dysze, nie dysze, no to jest ok, nie? Także ja sobie go przepsikam, skręcę, sprawdzimy pompeczkę, czy działa i będziemy zakładać. W międzyczasie jak to się myło, to o, zmieniłem sobie dętkę.
Kółeczko już na miejscu, także fajnie się w miarę udało, bo tutaj bezproblemowo w miarę to poszło. Nowa dętka siedzi, naciągnąłem troszkę łańcuch. Odwróciłem oponę, żeby była bardziej taka tą ostrą kostką bardziej gryzła, więc myślę, że będzie ok. Na razie półtora bara nabite, więc czekamy, ale raczej będzie git, bo chwilę już stoi i ciśnienie trzyma, także ok, nie? Widać, widać. Generalnie linki ciężko chodzą, więc spróbujemy to nasmarować i wyczyścić. Rolgaz tak się prezentuje. No zobaczymy, może się uda. To się domyje, ale czy te linki się uda nasmarować, to się okaże. Sukces numer 1, udało się nasmarować jedną linkę. Fajnie sobie ręką chodzi, także jest git. Teraz będziemy myć i smarować drugą, także powinno być ok. Aktualizacja. Taka rzecz, gaźnik na miejscu, airbox na miejscu, bez filtra jak na razie, bo muszę go umyć. Podłączone kabelki, akumulator włożony. Tutaj na razie TPS-a nie podłączam, prawdopodobnie zostanie niepodłączony. Następnie co? Linki gazu udało się tutaj wyczyścić. Z tym, że trzeba kupić manetkę, tą wewnętrzną, bo ta stara była uszkodzona i tutaj po prostu guma, która tutaj będzie nachodzić, grip, to po prostu będzie to źle wszystko współpracować, nie? A tak to ładnie odbija. Podpompujemy tam do głowicy i sobie spróbujemy go tutaj zapalić. Bez filtra. Aha, tutaj jest to ssanie. Dobra, to ssanie muszę poprawić i odpalamy. Ok, tutaj ssanie na trytytkę na razie złapane, tak żeby tylko było wciśnięte, znaczy wyciągnięte. Tutaj nie pamiętam, jak to jest, kurde, czy to ma być włożone, czy nie włożone, ale niech będzie, że będzie włożone. Wydech na miejscu, więc możemy próbować go tutaj odpalać. O!
Troszkę mu trzeba podkręcić, kurde, obrota. Zobaczymy, czy się w ogóle wkręci. Więc jest git. Odpalić odpaliła, wkręcać się wkręca, także jest już duża, duża poprawa. Także mycie gaźnika ultradźwiękowe pomogło stuprocentowo, że tak powiem. Linki fajnie odbijają, także jest git. Następnie co? Filterek sobie umyję za chwilę. Nasączymy go pewnie jutro. I będzie można troszkę podregulować gaźnik. Albo zwiększymy, albo zmniejszymy, zobaczymy. Na razie na kroplówce będzie chodzić. A w międzyczasie w sumie tak, przyjdzie mi też ta manetka, którą muszę dzisiaj zamówić, to pewnie może do piątku przyjdzie. Gripy, ta osłona na zbiorniczek zamówiona też przyjdzie na dniach. Więc tak, dętka zrobiona, tak jak mówiłem. Będzie można sobie kleić powoli okleinę na takie elementy jak błotniki. Tutaj trzeba będzie pościągać to wszystko, także tak. Pewnie następny etap to będzie jakieś tam, zobaczymy. Na tą chwilę jest ok. Także spoko. Mogę Wam pokazać, co udało mi się jeszcze zrobić przez ten czas. Mianowicie nakleiłem jakieś tam już okleinę. Coś tam widać. O, tak zrobimy. Zbyszko czy zimioki? Klauny, nie klauny. Okleina od Backfire Design, 500 ileś tam mikronów. Czyli gruba, z połyskiem i z brokatem. Nakleiłem sobie błotnik przód, czaszę, wahacz jeden, drugi, no i zadupek. Tak to wygląda.
Fajnie się to mieni. Także jutro może coś tam innego okleimy. Trzeba wyściągać stare okleiny na tamtych plastikach. No i myślę, że będzie to fajnie się prezentować. Udało się umyć jeszcze filterek powietrza. On akurat sobie przez noc tutaj odparuje. Do końca jutro go nasączymy świeżym olejem. Włożymy airboxa i będzie git. Szczerze mówiąc, tutaj siateczka, która jest pod filtr, powiem Wam, że całkiem ciekawe wykonanie, bo to jest taka kurde kratka z takiej grubej blaszki, nie? Także powiem Wam, że jeżeli to jest seryjne rozwiązanie, to jest bardzo fajnie to rozwiązane, bo w każdym praktycznie krosie to jest bez takiej siatki, ale tutaj widać, że jest ta siatka i to taka gruba. Gruba, gęsta, nie? Także spoko. Przyszła też osłona pod miskę płynu, czyli pod tą miskę. Z tego co widzę, powinno tutaj spasować. Tu jest otworek, tam jest gwincik, więc tutaj dwa otwory, więc tam powinno, myślę, że to spasuje. Zobaczymy, tutaj coś pisze. W ogóle Honda szybsza niż wygląda. Ale pisało, że na CRF-X 450 powinno to pasować. Także myślę, że będzie spoko. No i co? Na dzisiaj tyle. Zmykam do domu. 19:32, także jutro kolejny dzień zmagań. Może się uda okleić troszkę. Czekamy na zestaw naprawczy do kranika. Wtedy będzie można założyć zbiornik. No i zobaczymy, co dalej wyjdzie w trakcie. Aha, no i manetki mają przyjść. Zamówimy sobie ten rolgaz dzisiaj i zobaczymy. Także tak. No dobra, mogę Wam coś pokazać. Okleiłem całego. Nie nagrywałem nic z oklejania, bo w sumie co tutaj pokazywać, nie? Tak to co? Weszło, weszło, dobra. Tak to wygląda. Brokat. Przyświecimy. Tak to się świeci. Jack Daniels. Także tak, te plastiki fajnie nawet wyszły. One są w miarę fajne, proste. Także spoko. Mamy również, to Wam pokazałem wczoraj na błotniku. Tutaj osłony lak, też fajnie to wyszło, wszystko fajnie. Z tej strony tak to wygląda. Tutaj owieweczka również ładnie się prezentuje.
No i najgorszy chyba w sumie ten był ta osłona, bo jest bardzo owalna i tutaj trzeba było troszkę więcej grzać tą okleinę, żeby ona się tak ładnie ułożyła po ten plastik, nie? A tak to Zbyszko czy zimioki spoko wyszło, nie? Także git. Gdyby były plastiki nowe, to by ta robota poszła, myślę, że o połowę szybciej, bo nie trzeba byłoby czyścić. A tak to zestaw naprawczy kranika przyszedł, to sobie go zamontowałem. Fajnie, wszystko git. O, także spoko. Przewodzik jutro podłączymy, to ssanie jeszcze poprawimy. Ta osłonka naprzód. I w sumie, aha, ta manetka mi ma jeszcze przyjść, bo manety dzisiaj przyszły w sumie. O, gripy, manety, gumowe, najtańsze, tam 20 chyba 2 złote. No i tu jest ten zestaw naprawczy tej kranika, nie? Z Albalsa. Także git. Dobra. Następne ujęcie będzie prawdopodobnie już jak będą manety, osłona pod silnikiem, nasmarowany łańcuch, będzie wyregulowane, podłączone i sobie będzie tutaj cykać. Tak więc, moi mili Państwo, maszyna gotowa, tak się prezentuje tutaj w słoneczku, w świetle dziennym. Myślę, że fajny efekcik wyszedł z nową okleiną. I co więcej, no, zmieniłem sobie maneteczki. No i w sumie jest zrobiona, nie? Łańcuch nasmarowany, takie rzeczy. To, co Wam mówiłem tutaj wcześniej na tym odcinku. Także myślę, że fajnie to wszystko wyszło. Będzie widać do słonka, jak się ładnie tutaj mieni okleinka. Coś tam widać ładnie. Brokacik. Okleina od Backfire Design, także Was tam gorąco zapraszam, polecam. I myślę, że efekcik jest bardzo fajny. Więc tego odcinka byłoby na tyle. Jeżeli Wam się podoba, zostawcie łapę w górę, suba na kanale, dzwoneczek, zapraszam na Instagrama, na Facebooka. Wszystkie linki macie tam na dole w opisie filmu. A kolejny odcinek, no to myślę, że będzie może z testu tego sprzętu. Tak się przejedziemy króciutko. Ja właśnie jestem takim teraz krótkim przelotcikiem, żeby tutaj potestować, sprawdzić, czy wszystko git. Ewentualnie jeszcze tam gaźnik Przepatrzę, w sensie podreguluję obrocik w prawo albo w lewo, czy tam pół obrotu, bo coś tak jeszcze go jakby przylewało, więc myślę, że to się ogarnie po jeździe testowej, no nie? Także co? Kolejny odcinek no to będzie już jazda z Hondy, a kolejne odcinki to czas pokaże, co tam będzie na kanale, nie? Także ja się z wami żegnam, trzymajcie się i widzimy się w nowych odcinkach. Na razisko, cześć!